Witam znowu. Zagrajmy dalej w Gothic. No jestem w tym miejscu, gdzie ostatnio, znaczy nie, nie jestem w tym miejscu, gdzie ostatnio, jestem w starym obozie. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, że pójdę do starego obozu, że wznowię nagrywanie, znaczy
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
ja już tu gram parę dni później,
Na to, co myśli przy obcy.
ale
Ja tam się nie mieszam.
dobra.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Zanim zadania, zanim zaczniemy sobie jakiekolwiek zadania, <clears throat>
Zapewne masz rację.
Od razu wiedziałem.
to jeszcze pójdziemy do Fiska i
Kiedyś takie sprawy...
Ludzie zawsze gadają.
sprzedamy parę rzeczy,
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
żeby mieć trochę bryłek. Szczególnie te skrzydła mi zależy na tym.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Nie bryłki.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Jakieś zwykłe bronie. Chodzi mi o to, żeby się nauczyć już walki bronią jednoręczną na mistrza.
Może.
Skończ tę paplaninę, co?
Dobra.
Ludzie zawsze gadają.
Tutaj coś jest. Dobra, 211 bryłek.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Dobra.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Okej, i teraz pójdziemy do Skatiego i...
W czasach na nikim nie można polegać, od co?
Pójdziemy do Skatiego i nauczymy się walki bronią jednoręczną.
Co za...
Ludzie zawsze gadają.
No to wymaga chyba 20 punktów nauki, jeśli nie mylę.
Będę dalej słuchał. Dlaczego zawsze tak się dzieje? Ja tam się nie mieszam. W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
<clears throat>
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Skończ tę paplaninę.
Dobra. Okej.
Zajmuj.
Tak.
Broń 1. O, 150, to jeszcze nam zostanie.
Naucz mnie do.
Dobra, bla bla bla. I teraz mamy już mistrza. Właśnie. Pięknie, na czwartym poziomie.
On.
<laughs> Okej, dobra, teraz zadania. Przyjęcie do obozu bractwa, receptura. To jest zaufanie zadania Thorusa.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Musimy oddać to na pewno
Od co?
Dexterowi. Musimy iść po tą listę Jana i oddać ją Diego.
Się nie mieszam.
I właśnie do zadania Thorusa. Pójdziemy najpierw do Dextera, później
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Mam już dość tej paplaniny.
zadanie od Thorusa zrobimy i później listę.
Ludzie zawsze gadają. Skończ tę.
A, i musimy jeszcze powiedzieć temu, nie? Nie mogę zapomnieć o tym, żeby...
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Zapewne masz rację.
Albo w sumie teraz pójdę nawet. Nie mogę zapomnieć o tym, żeby Nie wiem, Dusty, no. O tobie nie mogę zapomnieć, inaczej mnie nie przyjmą.
Byłem w obozie sekty i rozmawiałem z Melvinem.
Naprawdę? I co ci powiedział?
Najwyraźniej przedkłada życie w bractwie nad ciągłe zatargi ze strażnikami.
No nie, ten stary cap wyleguje się podczas gdy ja muszę tu tyrać jak wół. Już ja mu pokażę, ale nie uda mi się opuścić tego obozu.
Dlaczego nie?
Strażnicy dowiedzieli się, że zamierzam stąd odejść. Chyba za dużo o tym gadałem. Potrzebuję przynajmniej 100 bryłek rudy, żeby ich przekupić.
A gdybym tak dał ci te 100 bryłek?
Zrobiłbyś to? Ale dlaczego?
Cóż, powiedzmy, że nie tylko ty wolisz życie w bractwie od starego obozu.
To znaczy, że chcesz pójść ze mną?
To znaczy, że odprowadzę cię do obozu bractwa.
To wspaniale! Jestem gotowy do drogi. Możemy ruszać w każdej chwili.
Tylko czy ja mam 100 bryłek?
Ale nie zapominaj, potrzebujemy 100 bryłek rudy dla strażników.
Chyba nie mam. 71, będę musiał jeszcze coś sprzedać. Dobra, ale w sumie i tak zrobimy to zadanie, jak wrócę z listą.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Z tą mogę pogadać? Kim śniący?
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Z Dexterem sobie pogadamy. Na pewno muszę oddać tą recepturę jego.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
A, i on nam da bryłki za to.
To nie było zbyt mądre.
Nie. Nie, on nam dał już wcześniej.
Ja tam się nie
Mam dla ciebie recepturę, o którą prosiłeś.
To świetnie! Pokaż ją.
Jeśli myślisz, że...
Ja tam się nie mieszam.
Znakomicie. Teraz sam będę mógł wytwarzać napój
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
uzdrawiający. Równy z ciebie chłop. Wspomnę o tobie Diego.
Głupota.
Weź to.
Zapewne masz rację.
Pokaż.
Mam tu...
Mogę ci bagienne ziele sprzedać. Pochodnie nie może. Mięso chrząszcza.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
To jest wypalona pochodnia, to można sprzedać.
Mam już dość tej paplaniny.
Zawsze to samo.
Nic nie ma za bardzo więcej.
To się już nie powtórzy.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
No nic. A nie mamy już 100 bryłek, nie?
Dlaczego zawsze tak się dzieje?
No, 149, dobra.
Mam już dosyć tej...
To idziemy teraz
To się już nie powtórzy.
odprowadzić Mordraga.
To nie mój problem.
Znaczy pozbyć się Mordraga. A nie będziemy go zabijać, tylko Musi nas zaprowadzić do nowego obozu. <clears throat>
Myślałem, że to się już skończyło dawno temu.
Chodźmy do nowego obozu.
Chodźmy do nowego obozu.
Dobra!
No i wtedy Mordrag nas zaprowadzi do nowego obozu. I już tam sobie zostanie. I nie wróci do starego obozu. I będzie mieć questa wykonanego. Same pluszy. Jakby nie patrzeć. Oczywiście chwilę to potrwa, zanim dojdziemy, ale... No cóż. <clears throat> Hop! O, jagódka. O, tutaj trochę doświadczenia zbierzemy. A to na dnie atakuje. Nie ma potrzeby. <clears throat> Siedrą te ścierwojady. O, orkowe ziele może sobie pobieram sobie oczywiście. <laughs> Która tu. Ja po prostu patrzę na czas, w którym ostatni save był zapisany. Znaczy, w którym save'y są zapisane i ten, który był powiedzmy, no, który ma najmniejszy czas, to wtedy tam na to pisuję, nie? Alright, alright. Maxi King, alright. <clears throat> Nie może wleźć. O, ale kosimy. Pięknie.
Okej. Zaraz będziemy. Od razu sobie zrobię to zadanie z Mordragiem i od nowego obozu będziemy od razu szli do kopalni, do Jana. Po tą listę. W sumie po tą listę to tam jest. Tylko się idzie i nic więcej. Idzie, odbiera się listę i wracamy. Nic więcej. Dali, zabiję. O kurde, bo go zabiją, lol. What the fuck? Ej, pierwszy raz mi się takie coś zdarzyło. Kurde, i muszę powtarzać. Że save'a miałem tu. Jakbym miał od starego bo... Ale masakra była. Ja, ale pierwszy raz mi się zdarzyło, że Mordraga zabili. Że zabiły stworzenia. Za każdym razem jak robiłem to zadanie, to nigdzie mi nie zginąło. To pierwszy raz. Kurde, będę musiał mu chyba pomagać. Trochę. Widzę, że nie jest taki silny jak kiedyś. W sumie ja koszę, więc po co mi Mordrag? Nie, no żartuję, oczywiście. Jestem słaby jeszcze, ale jeszcze trochę. Jeszcze trochę odcineczków i... O, gdzie mi Mordrag znikł? LOL, znikł mi. Co za gość. A nie, tam jest okej. Tam stoi. Dobra, już myślałem, że mi... Bo czasami w Gothicu NPC mają taką tendencję, że jak się oddali za daleko, to postać czasami znika. Znika już jest w innym miejscu. Są takie różne dziwy. Dziwy. Dobra, tu sobie zapiszę, bo to te wilki będą znowu. Żeby go teraz nie zabiły znowu. Bo będzie znowu kłopot. Może mu pomogę. O. Teraz ale kosi. O jo. Kurde, ten drugi to nie ten. Dobra, tym drugim się zajmiemy tam kiedyś. Kiedyś tam. <clears throat> Oh shit, oh shit, oh shit. Dobra, źle zrobiłem. Zabiję Mordrag. Mordrag się zaciął. Get the miecz. Się zaciął skubany. Kurde. Gobliny mi pouciekały gdzieś. A, tu są. Uff, dobra. Jednego mi się udało, nie wiem, gdzie jest drugi. Dobra, trzeba pożreć. Tu jesteś. Ale szybko bijem. Czy ja mogę otworzyć? Mogę otworzyć skrzynkę. Tylko odpowiednia kombinacja będzie. Nieźle. Raz, 2, 3. Okej. <clears throat> Okej, jesteśmy.
No to jesteś.
I piąty poziom.
Za tą bramą rozciąga się nowy obóz. Porozmawiaj z Laresem, on ci pomoże. Daj mu ten cenny pierścień. To twoja przepustka do Laresa. Trzeba mieć nie lada powód, żeby się z nim spotkać. Wiesz co? Po zastanowieniu chyba posiedzę tu parę dni. Zarobiłem już niezłą sumkę, a w starym obozie zaczyna robić się trochę za gorąco. Jakbyś czegoś potrzebował, znajdziesz mnie w karczmie na środku jeziora. Uważaj na siebie.
Do zobaczenia.
Okej. Mamy pierścień. Ale nie pójdziemy go oddać Laresowi. O nie, nie. Jestem z tych. Okej. No dobra.